Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że rzeczy zaczynają działać, kiedy po prostu przestajesz walczyć? Alan Watts, jeden z najbardziej wpływowych filozofów XX wieku, nazwał to paradoksem istnienia. Im bardziej walczysz z życiem, tym bardziej życie walczy z tobą. A Carl Jung, założyciel psychologii analitycznej, ujawnił coś jeszcze bardziej szokującego. To, co odmawiasz widzenia w sobie, staje się twoim największym wrogiem. Dziś całkowicie zmieniam twoją perspektywę, bowiem wszystko, co wiesz o sile woli, dyscyplinie i kontroli, to kłamstwo, które cię wyczerpuje. A kiedy to zrozumiesz, wszystko pada na swoje miejsce. Prawda jest surowa, nie walczysz z życiem. Walczysz sam ze sobą i tę walkę nigdy nie wygrasz. Zacznijmy od miejsca, gdzie większość ludzi zawodzi, od złudzenia kontroli. Watts miał rewolucyjny wgląd, który wszystko zmienia. Powiedział, ja, które walczy, to fałszywe ja. Pomyśl o tym. Ego, ten głos w twojej głowie, który ciągle domaga się, planuje, kontroluje i walczy, to nie jesteś ty naprawdę. To konstrukcja, maska, złudzenie, które sami sobie stworzyliśmy, ponieważ boimy się nieznanego. Ego funkcjonuje ze strachu. Chce pewności, chce przewidywalności, chce gwarancji, że wszystko się ułoży dobrze. I dlatego opiera się wszystkiemu, co nie mieści się w granicach, zmianom, niepewności, samemu życiu. Ale oto problem. Życie to zmiana. Życie to niepewność. A kiedy twoje ego walczy z istotą egzystencji, tworzysz tylko cierpienie. Watts powiedział to tak. Kiedy walczysz z rzeką, toniesz. Kiedy płyniesz z prądem, rzeka staje się twoim sojusznikiem. Ale nasze ego nie chce płynąć z prądem. Chce kontrolować rzekę. Chce decydować, dokąd woda płynie. I to jest dokładnie tam, gdzie zaczyna się opór. Teraz wykonaj krótkie ćwiczenie. Pomyśl o jednej rzeczy w twoim życiu, wobec której teraz się opierasz. Może to relacja, która nie przebiega tak, jak chciałbyś. Może to twoja kariera. Może to coś w tobie, co odmawiasz zaakceptować. Czujesz ten opór? Czujesz, jak pochłania twoją energię? Jak cię ciągle zajmuje? To ego działające. I dopóki będziesz prowadził tę walkę, cierpienie będzie trwać. Ale dlaczego ego to robi? Dlaczego tworzy tę bezsensowną walkę? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy kopać głębiej. I tu pojawia się drugi paradoks Wattsa, paradoks kontroli. Watts miał genialną metaforę. Powiedział, próbowanie kontrolowania życia to jak próbowanie uczynienia wody bardziej mokrą. To fundamentalnie bezcelowe. Woda jest już mokra, nie możesz nic do niej dodać. A jednak my ciągle próbujemy. Robimy listy rzeczy do zrobienia.
Planujemy każdą minutę naszego dnia, próbujemy przewidzieć i kierować każdym szczegółem naszej przyszłości. A kiedy to nie działa, frustrowani się, wychodzimy z siebie. Jesteśmy wyczerpani. Ale oto prawda, którą Watts rozumiał i którą Zachód odmawia zaakceptować. Kontrola to złudzenie. Nigdy nie miałeś kontroli. Nigdy nie będziesz mieć kontroli. I to jest w porządku. Bowiem kontrola to nie źródło siły. Na wschodzie istnieje pojęcie zwane wu wei. Dosłownie oznacza niedziałanie lub bezwysiłkowe działanie. To sztuka działania bez walki, poruszania się z życiem, a nie przeciwko niemu. A kiedy opanujesz wu wei, dzieje się coś magicznego. Rzeczy zaczynają się zdarzać same z siebie. Drzwi się otwierają, pojawiają się okazje, życie płynie. Ale na Zachodzie nauczono nas myśleć, że to słabość. Wierzymy, że jeśli nie walczysz, przegrywasz. Że jeśli nie kontrolujesz, jesteś kontrolowany. I dlatego ciągle płyniemy pod prąd, ciągle walczymy, ciągle się opieramy i za każdym razem cierpimy. Zadaj sobie teraz to pytanie, gdzie ty płyniesz pod prąd? Gdzie w twoim życiu próbujesz uczynić wodę bardziej mokrą? Gdzie walczysz, zamiast puścić wolno? Czy rozpoznajesz to uczucie ciągłego napięcia? To zmęczenie, które nigdy nie mija, to sygnał, to życie mówiące ci, przestań walczyć, idź ze mną. Ale tu pojawia się druga strona, bowiem akceptacja nie oznacza bierności. Nie oznacza, że musisz się poddać lub że nie możesz mieć ambicji. Watts zrobił kluczowe rozróżnienie. Istnieje różnica między płynięciem z prądem a byciem ponoszoną przez prąd. Akceptacja to siła. Akceptacja to zrozumienie, że rzeczywistość jest taka, jaka jest, niezależnie od tego, co o tym myślisz. I z tej akceptacji, z tego wyrównania się z rzeczywistością możesz działać naprawdę efektywnie. Bowiem kiedy nie marnujesz już energii na zaprzeczanie temu, co jest, masz całą energię dostępną na to, co może być. Pomyśl o wodzie. Woda to najbardziej elastyczny element na świecie. Dostosowuje się do każdego kształtu. Płynie wokół każdej przeszkody, ale jednocześnie woda to najpotężniejsza siła na świecie. Przecina kamień, kształtuje góry. Może zniszczyć miasta. Nie poprzez bycie twardym, nie przez walkę, ale poprzez poruszanie się razem z życiem. To jest wu wei. To jest akceptacja jako siła. I to jest to, co Watts próbował nas nauczyć. Ale oto problem. Zaakceptowanie, kim naprawdę jesteś, oznacza, że musisz przestać walczyć sam ze sobą. I to przenosi nas do Junga, bowiem tam, gdzie Watts odsłonił złudzenie kontroli, Jung ujawnił, z czym naprawdę się walczymy. Jung miał odkrycie, które wszystko zmieniło. Powiedział, tym, co zwalczasz, jesteś ty. Przeczytaj to jeszcze raz. Tym, co zwalczasz, jesteś ty.
Cechy, które nienawidzisz u innych. Części siebie, które odmawiasz zaakceptowania. Strachy, które starasz się tłumić, to nie jest coś poza tobą. To jesteś ty. I Jung nazwał to cieniem. Cień to część siebie, którą wygnałeś. To są cechy, pragnienia, emocje, które odrzuciłeś. Jako dziecko nauczyliśmy się, co było akceptowalne. Nauczyliśmy się, co mogliśmy czuć i czego nie, kim mogliśmy być i kim nie. I wszystko, co nie pasowało do tego obrazu, odpychaliśmy. Wepchnęliśmy to w ciemny kąt naszej podświadomości. Ignorowaliśmy to. Udawaliśmy, że nie istnieje. Ale oto, co Jung zrozumiał, to, co schowasz, nie znika, pozostaje i rośnie. I kiedy będziesz to nadal ignorować, zaczyna kontrolować twoim życiem w sposób, których nawet nie zauważasz. Czy kiedyś spotkałeś kogoś, kto od razu cię drażnił? Kogoś, którego zachowanie cię tak złościło, że nie mogłeś tego wyjaśnić. Jung by powiedział, to twój cień, bo projektujemy nasz cień na innych, widzimy w nich części siebie, które odmawiamy sobie przyznać. I to nas złości. To nas napędza do obrony, ponieważ konfrontuje nas z prawdą, którą staramy się unikać. I tutaj jest połączenie z Wattsem. Kiedy walczysz z życiem, w rzeczywistości walczysz ze swoją autentyczną mocą, bo twoja autentyczna moc nie leży w twojej osobowości ego, nie leży w kontroli, leży w twoim cieniu. W częściach siebie, które schowałeś, bo ktoś ci powiedział, że są złe. Może nazwano cię złośliwym, gdy byłeś dzieckiem i dlatego nauczyłeś się tłumić swoją złość. Może nazwano cię zbyt ambitnym i dlatego nauczyłeś się zatrzymywać swoje marzenia. Może nazwano cię zbyt wrażliwym i dlatego nauczyłeś się zamykać swoje emocje. I teraz, jako dorosły, czujesz się bezsilny, pusty, jakby czegoś brakowało, bo rzeczywiście czegoś brakuje. Wszystkie te części siebie, które wygnałeś, to jest emocjonalny szczyt, gdzie musisz przyznać, opór to samo okaleczenie. Za każdym razem, gdy walczysz z tym, kim naprawdę jesteś, ranisz się. Za każdym razem, gdy starasz się zmieścić w formę, która nie jest twoja, zdradzasz się. I to jest najgłębsza forma cierpienia. Ale Jung nie tylko zidentyfikował problem. Oferował też rozwiązanie. I tym rozwiązaniem jest integracja. Oznacza to stawienie czoła swojemu cieniowi. Oznacza to przywrócenie sobie części, które schowałeś. I oznacza to uznanie, że te części nie są twoim wrogiem. Są twoją mocą. Bo oto prawda, którą niewielu ludzi rozumie. Cień zawiera odrzucone cechy, ale także drzemie w nim moc. Ta złość, którą tłumiłeś, to pasja, to napęd. To energia, której potrzebujesz, aby się zmienić.
Ta ambicja, którą tłumiłeś, to wizja, to odwaga. To siła, aby uczynić swoje marzenia rzeczywistością. Ta wrażliwość, którą zamknąłeś, to empatia, to połączenie. To dar głębokich czuć i naprawdę życia. Kiedy przywrócisz te cechy, kiedy je integrujesz, zamiast się z nimi walczyć, dzieje się coś wyjątkowego. Stajesz się całością. Stajesz się niezłomny. I ta energia, którą wcześniej marnowałeś na walkę ze sobą, jest teraz dostępna dla twojego życia. Dokonaj teraz trzeciego ćwiczenia. Którą cechę osądzasz u innych? Które zachowanie cię tak drażni, że nie możesz go ignorować? To ujawnia twój cień, bo to, co nie możesz tolerować u innych, jest często tym, czego nie możesz zaakceptować w sobie. I to jest twoje zaproszenie. To jest życie, które mówi, tutaj leży twój wzrost. Tutaj leży twoja moc. Ale dlaczego tak się boimy cienia? Dlaczego tak się opieramy tej integracji? Jung miał też na to odpowiedź. I odpowiedź jest niewygodna, ale prawdziwa. Ego boi się cienia, ponieważ zagraża obrazowi siebie. Twoje ego ma historię o tym, kim jesteś, tożsamość, wizerunek. I ta historia jest wygodna, jest przewidywalna, daje strukturę, ale twój cień nie pasuje do tej historii. Twój cień to wszystko, czym twoje ego odmawia być. I kiedy integrujesz cień, musisz puścić swoją historię. Musisz puścić swoją tożsamość. Musisz zaakceptować, że nie jesteś tym, co myślałeś. I to jest przerażające. Dlatego wciąż walczymy. Dlatego wciąż się rozszczepiamy. Dlatego wciąż wygnamy części siebie. Nie dlatego, że to działa, ale dlatego, że zmiana jest straszna. Ponieważ bycie całością oznacza puszczenie tego, co znane. I ego trzyma się znanego, nawet gdy powoduje nam ból. I tutaj jest ostateczne połączenie. Walczymy z cieniem, więc walczymy z zaproszeniami życia do wzrostu. Za każdym razem, gdy życie przedstawia ci sytuację, która cię wyzwala, to nie jest przypadek. To zaproszenie. Szansa, aby stawić czoła temu cieniowi, aby zintegrować, aby rosnąć. Ale zamiast zaakceptować to zaproszenie, walczymy. Odrzucamy je, zaprzeczamy i dlatego pozostajemy uwięzieni. Watts ukazał iluzję. Jung ujawnił, z czym się walczysz. Ale jak przestajemy walczyć? Jak przechodzisz z oporu do akceptacji? Jak integrujesz cień i uwolniasz swoją autentyczną moc? Ta odpowiedź zmienia wszystko. I tam teraz zmierzamy, bo kiedy przestajesz walczyć, zdarzają się trzy głębokie przesunięcia. Pierwsze dzieje się natychmiast. Drugie zmienia twoje relacje. A trzecie przedefiniowuje, kim jesteś. I wszystko to zaczyna się od jednego prostego wyboru, który możesz dokonać od tego momentu. Pierwsze przesunięcie, kiedy przestajesz walczyć, następuje natychmiast. W końcu możesz oddychać.
To nie jest metafora. To dosłownie się dzieje. Twoje ciało, które przez miesiące lub lata żyło w tym stałym stanie obronnym, się rozluźnia. Twoje ramiona opadają, twoja szczęka się rozluźnia. Twoje oddychanie staje się głębsze i zdajesz sobie sprawę o to, co to znaczy żyć bez wojny z życiem. Zarówno Watts, jak i Jung obserwowali ten wzorzec w swojej pracy. Watts zauważył, że moment, w którym ludzie przestają próbować uczynić wodę bardziej mokrą, to moment, w którym woda w końcu zaczyna płynąć. Jung widział to samo u swoich pacjentów. Moment, w którym przestali walczyć z własnym cieniem, był momentem, w którym mogła rozpocząć się integracja. Ale co dokładnie się dzieje, gdy przestajesz walczyć? Są trzy przesunięcia, trzy transformacje, które zachodzą i każde z nich fundamentalnie zmienia sposób, w jaki stoisz w świecie. Pierwsze przesunięcie, od wyczerpania do komfortu. Czy kiedyś zauważyłeś, jak wyczerpany jesteś na koniec dnia, w którym chciałeś kontrolować wszystko? To wyczerpanie nie pochodzi z samej pracy, pochodzi z oporu, ze stałego napięcia walki z rzeczywistością. Watts obserwował to raz za razem. Ciało natychmiast zwalnia napięcie, gdy umysł przestaje walczyć. Dlaczego? Dlatego, że walka aktywuje chroniczną odpowiedź stresową. Twój sympatyczny system nerwowy pozostaje stale włączony. Twój kortyzol pozostaje wysoki. Twoje mięśnie pozostają napięte. Jesteś dosłownie w trybie przetrwania, tyle że nie ma żadnego rzeczywistego zagrożenia. Kiedy przestajesz walczyć, twoje ciało przechodzi do systemu parasympatycznego. Odpoczynek i regeneracja. Twoje tętno spowalnia, twoje trawienie się poprawia. Twój sen staje się głębszy. I czujesz coś, czego może przez lata nie czułeś. Komfort. Zauważysz to najpierw w ramionach, szczęce i oddechu. Przeskanuj teraz swoje ciało. Gdzie utrzymujesz napięcie? Zauważ, jak twoje ramiona są wciągnięte do uszu, jak twoja szczęka jest zaciśnięta, jak twoje oddychanie jest płytkie. To jest fizyczne odbicie twojej walki z życiem. I dobra wiadomość. Może się to zmienić natychmiast. Nie przez robienie czegoś nowego, ale przez zaprzestanie tego, co zawsze robiłeś. Drugie przesunięcie. Od samoodrzucenia do integracji cienia. Jung był jasny. Nie możesz zaakceptować rzeczywistości bez najpierw zaakceptowania siebie. A większość ludzi, przytłaczająca większość, żyje w stanie chronicznego samoodrzucenia. Odrzucają swoją złość, odrzucają swoją dumę, odrzucają swój egoizm, swoją ambicję, swoją seksualność, swoją ciemność. I poprzez odrzucenie wszystkich tych aspektów siebie tworzą cień. To nieświadome magazyny wszystkiego, czym nie chcą być. Ale oto transformacja.
Kiedy przestajesz walczyć z światem zewnętrznym, przestajesz również walczyć ze światem wewnętrznym. Proces jest taki sam. Akceptacja tego, co jest, zaczyna się od akceptacji tego, kim jesteś. Kiedy przestajesz walczyć ze swoją złością, odkrywasz, że nie jest ona potworem. To sygnał. Mówi ci, gdzie zostały przekroczone twoje granice. Kiedy przestajesz walczyć ze swoją dumą, odkrywasz, że to nie jest grzech. To uznanie twojej wartości. Kiedy przestajesz walczyć ze swoim egoizmem, odkrywasz, że to nie jest zło, to samozachowanie, zdrowa samoopieka. Jung nazwał to pracą na cieniu, integracją odrzuconych cech z powrotem do świadomości. I to nie jest łatwy proces. Wymaga odwagi, aby widzieć siebie takim, jakim naprawdę jesteś, a nie takim, jakim sądzisz, że powinieneś być. Poczujesz się przyciągnięty do części siebie, które kiedyś unikałeś, wspomnienia, które tłumiłeś, emocje, które pochowałeś, pragnienia, które ignorowałeś. I kiedy się pojawią, pierwszy instynkt to znowu walczyć, odepchnąć je z powrotem. Ale jeśli potrafisz pozostać, jeśli potrafisz zaakceptować bez osądzania, dzieje się coś nadzwyczajnego. Te odrzucone części się integrują, przestają być wrogami, stają się sojusznikami. Twój cień staje się twoją siłą. Trzecie przesunięcie, od fałszywego ja do autentycznej mocy. To jest miejsce, gdzie filozofia przepływu Wattsa spotyka się z procesem indywiduacji Junga, a rezultat jest transformujący. Kiedy przestajesz walczyć ze światem i przestajesz walczyć ze sobą, fałszywe ja odpadają. Ta skonstruowana persona, ta maska, którą nosiłeś, aby uzyskać aprobatę, aby być bezpiecznym, aby należeć, przestaje pełnić funkcję i znika. I to, co jest poniżej, to twoje autentyczne ja. Nie osoba, którą myślałeś, że powinieneś być. Nie osoba, którą inni oczekiwali, że będziesz, ale osoba, którą zawsze byłeś, pod wszystkimi uwarunkowaniami, pod całym strachem. Watts nazwał to odkryciem twojej prawdziwej natury. Jung nazwał to indywiduacją, stawaniem się tym, kim naprawdę jesteś. I obaj się zgadzali, to jest celem życia. Nie sukces, nie szczęście, ale autentyczność. Kiedy żyjesz z tego autentycznego ja, decyzje stają się naturalne. Nie dlatego, że wszystko jest łatwe, ale dlatego, że jesteś w zgodzie z sobą. Nie musisz walczyć, aby podjąć decyzję, bo twój wewnętrzny kompas jest czytelny. Wiesz, co jest słuszne, nie dlatego, że ktoś ci to powiedział, ale dlatego, że to brzmi prawdziwie dla ciebie. Zauważysz, że konflikty maleją. Nie dlatego, że ich unikasz, ale dlatego, że nie poświęcasz już energii na obronę fałszywego ja. Ludzie nie mogą cię już skrzywdzić, uderzając w twoją maskę, bo jej już nie nosisz. Jesteś po prostu sobą i to wystarczy.
Czy walczę o obraz, czy żyję z autentyczności? To pytanie stanie się twoją kompasem i za każdym razem, gdy je zadasz, zbliżasz się do swojej autentycznej mocy. Ale jak to robisz? Jak przechodzisz od walki do akceptacji, od cienia do integracji, od fałszywego ja do autentyczności? Zaczyna się od codziennej praktyki akceptacji. Praktyki, którą stosował sam Watts. Każdego ranka, zanim zrobisz cokolwiek innego, wymień jedną rzecz, przeciw której dzisiaj walczysz. Jedną sytuację, jedną osobę, jedną emocję, jeden aspekt siebie. Nazwij to, a potem zapytaj się, czy mogę zaakceptować to, jakie to jest? Nie, czy mogę się z tym zgodzić? Nie, czy mi się to podoba, ale czy mogę zaakceptować, że to jest rzeczywistość w tym momencie, bez walki? Paradoks jest taki. Akceptacja nie oznacza aprobaty. Oznacza jasność. Kiedy przestaniesz walczyć z tym, co jest, wreszcie możesz zobaczyć, co jest. I z tej jasności, z tego braku oporu pochodzą autentyczne rozwiązania. Spróbuj tego przez 7 dni. Wymień jedną rzecz, przeciw której walczysz. Zaakceptuj to, jakie to jest. Zaobserwuj, co się zmienia. Nie tylko w twojej zewnętrznej sytuacji, ale w twoim wewnętrznym stanie. Zaobserwuj, jak twoje ramiona opadają, jak twój oddech staje się głębszy, jak twój umysł się uspokaja. Drugą praktyką jest technika dialogu z cieniem, bezpośrednio z pracy Junga. Aktywna wyobraźnia z odrzuconymi aspektami siebie. Brzmi skomplikowanie, ale to zaskakująco proste. Zidentyfikuj jedną cechę, którą odrzucasz w sobie. Może to gniew, może to duma, może to strach. Cokolwiek to jest, spersonifikuj to. Daj mu głos, a potem zapytaj go, jaką moc chronisz dla mnie? Ponieważ to jest wgląd Junga. Każda odrzucona cecha zawiera ukrytą moc. Gniew chroni twoje granice, duma chroni twoją godność, strach chroni twoje bezpieczeństwo. Nie są wrogami, są obrońcami, którzy zbyt dobrze wykonują swoją pracę. Poprzez ten dialog, poprzez bezpośrednie zwrócenie się do swojego cienia, zaczynasz integrację. Twój cień przestaje być nieświadomym potworem. Staje się świadomym sojusznikiem. I oto sekret. Przestajesz walczyć, gdy problemy tracą na tobie władzę. Nie gdy problemy znikają. Nie znikną. Życie pozostaje życiem. Wyzwania pozostają wyzwaniami. Ale kiedy przestaniesz walczyć, spotykasz te wyzwania z innego miejsca. Nie z strachu, nie z obrony, ale z autentycznej mocy. Watts i Jung się w tym zgadzali.
Osoba zintegrowana, osoba, która przestała walczyć, nie staje się mniej zdolna. Staje się bardziej zdolna, ponieważ ich energia nie jest już zmarnowana na konflikty wewnętrzne. Jung opisał to jako ukończenie indywiduacji. Watts opisał to jako stan przepływu, ale obaj wskazywali na tę samą prawdę. Kiedy przestaniesz walczyć z sobą i życiem, wreszcie zaczynasz żyć. I teraz dochodzimy do ostatecznego paradoksu. Prawdy, która to wszystko łączy. Kiedy przestaniesz walczyć z życiem, wreszcie zaczynasz je żyć. Pomyśl o tym. Wszystkie te lata, cała energia, którą zainwestowałeś w próbę wygnięcia rzeczywistości na to, co myślałeś, że powinna być. Cała ta walka, cały ten opór, całe to wyczerpanie. A co jeśli przez cały czas moc, którą szukałeś, była już obecna? Nie po drugiej stronie walki, ale ukryta pod nią. Watts powiedział to tak. Woda, którą próbowałeś uczynić mokrą, była już mokra. Moc, którą próbowałeś osiągnąć, była już w tobie. Jung powiedział, cień, przed którym uciekasz, jest sojusznikiem, na którego czekasz. Obaj wskazywali na tę samą prawdę. Walka jest barierą, nie problem, nie sytuacja, nie świat. Sama walka to to, co dzieli cię od tego, czego szukasz. Kiedy przestaniesz walczyć, odkrywasz, że problemy nie znikają, ale tracą nad tobą władzę. Stają się po prostu zdarzeniami, neutralnymi faktami. I spotykasz je nie ze strachu, ale ze spokojem. Nie z obrony, ale z jasnością. To jest obietnica, którą obaj złożyli. Wszystko się zmienia, ponieważ ty się zmieniasz. Twoja autentyczna moc czeka na ciebie. Nie po drugiej stronie długiej walki, ale tutaj, teraz, pod oporem. Moc, którą szukałeś, była zawsze tutaj ukryta pod walką. Jedyna rzecz, która stoi między tobą a tą mocą, to twoja gotowość, aby przestać walczyć. Watts żył tę prawdę. Porzucił swoją karierę akademicką nie dlatego, że zawiódł, ale dlatego, że przestał walczyć z tym, kim naprawdę był. Filosof, nauczyciel, most między wschodnią mądrością a zachodnimi umysłami. Jung żył tę prawdę. Wycofał się ze świata medycyny, nie dlatego, że był słaby, ale dlatego, że przestał walczyć ze swoim własnym wewnętrznym powołaniem. I w tym wycofaniu odkrył głębokość ludzkiej psychiki. Obaj odkryli to samo. Walka była więzieniem. Akceptacja była kluczem. Więc oto pytanie, którym chcę cię zostawić. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś jutro przestał z nim walczyć? Siedź z tym pytaniem. Pozwól odpowiedzi wydostać się bez oporu. Nie z twojej głowy, ale z twojego ciała. Poczuj w swoich ramionach, w twojej szczęce, w twoim oddechu. Gdzie walczysz? I co by się stało, gdybyś przestał? Może zauważysz, że odpowiedź cię zaskoczy. Może zauważysz, że moc, którą szukałeś, jest już obecna, czekając pod walką. I kiedy to zauważysz, podziel się tym. Zostaw komentarz, w którym opisujesz swój moment. Ten moment, kiedy przestałeś walczyć i zacząłeś żyć.
Ponieważ to nie jest teoria, to nie jest filozofia. To jest doświadczenie, jak powiedział Watts, sens życia to po prostu żyć. To jest takie jasne i takie oczywiste i takie proste. Przestań walczyć z wodą. Zawsze była mokra. Przestań walczyć ze swoim cieniem. Zawsze był twoim sojusznikiem. Przestań walczyć z życiem. Zawsze czekało na ciebie, abyś płynął razem z nim. Siła jest tutaj, teraz, pod spodem walki. I wszystko, o co prosi, to abyś się zatrzymał i słuchał.